Cześć, nazywam się Tomek Zielonka. Jesteśmy w lesie. Nie od dzisiaj wiadomo, że to miejsce ma kojące działanie. Ale czy zioła związane z lasem mogą leczyć, poprawiać nam urodę? O tym wszystkim dowiemy się z dzisiejszego odcinka. Zapraszam. Mam nadzieję, że tak właśnie jest. Nie po to naparzyłem sobie tyle ziół, żeby na nic nie pomogło. Coś więcej powie mi o tym Karina. Jest leśniczką w nadleśnictwie Grójec, ale w lesie spędza każdą wolną chwilę, gdzie zbiera dary runa leśnego. Prowadzi bloga Zielarski Kącik Kari, na którym chętnie dzieli się swoją wiedzą. Kiedyś takie leśne damy nazywano wiedźmami, a dzisiaj... Karina, czyli tak wygląda prawdziwy koszyk wiedźmy, tak?
E, tak, jak najbardziej. E, zielarka prosto z lasu. E, mamy tu mnóstwo ziół, które mają e, związki czynne, dzięki czemu działają leczniczo, ale także niektóre z nich możemy spożywać e, w sałatkach, a inne możemy użyć kosmetycznie.
Czy to jest ciężkie pomóc ci?
Dzięki wielkie, oczywiście. Co byś chciał wiedzieć o moim koszyczku?
Ale leci. To co tutaj ciekawego mamy? Może tak, co tu...
Zobacz, same skarby leśne. Jeżeli chodzi o tą żółtą roślinkę tutaj, pokażę Ci ją dokładniej, to jest nawłoć.
Mhm.
Ta roślina pięknie, miodnie pachnie. Jest typowo nektarodajna dla pszczół, miododajna. A czym jest dla nas? Dla nas jest bogactwem rutyny. Rutyny, która uszczelnia nasze naczynia krwionośne, zapobiega dzięki temu pękaniu naczynek. No i oczywiście działa na odporność, wzmaga naszą odporność.
A, mhm. Czy można ją jeść tak od razu, czy coś trzeba z tym zrobić?
Możesz spróbować, nie jest trująca, oczywiście.
Mhm. Czyli to na odporność. Co tu jeszcze y, masz ze sobą?
Co jeszcze tutaj mogę Wam pokazać? Mogę Wam dzisiaj przedstawić także krwawnik. To tak, on też intensywnie pachnie, tak, można z niego wysuszyć go, zmielić na proszek i posypać otwartą ranę.
Krwawnik. Na, na rany.
To przyspieszy y, ziarnowacenie i dzięki temu rana szybciej się zabliźni i szybciej się zagoi.
Przepraszam, komar.
O, rzeczywiście.
Czy możemy jakoś sobie poradzić z tymi małymi draniami jakąś z tych roślin tutaj?
Tak, oczywiście jest masa roślin, które y, odstraszają owady. Y, nawet w tym koszyczku właśnie wrotycz y, i ten tujon, który tak intensywnie pachnie, ale także krwawnik ze swoim azulenem y, i także tujonem y, świetnie odstraszają owady. Ale jest też dużo leśnych roślin odstraszających owady. Myślę, że spokojnie, na pewno coś znajdziemy.
Czy tutaj coś możemy znaleźć takiego na przykład?
Idziemy?
No pewnie.
Tu mamy pokrzywy, które też robią bąble, ale inaczej.
Słuchaj, mamy bogatą, tak, ale dokładnie, dzięki kwasowi mrówkowemu, który nas parzy. O, zobacz, tu jest jedna roślina. E, mogę Ci o niej opowiedzieć, to jest bodziszek cuchnący, nie bez powodu cuchnący.
O, bodziszek cuchnący.
Tak, to jest geranium inaczej, geranium robertianum. Ja sobie pozwolę urwać tą roślinkę, żebyś mógł sprawdzić, czy to rzeczywiście jest cuchnący bodziszek.
Jest, tak, tak.
Prawda? A jak go wykorzystać? Jeżeli jesteśmy w terenie, no to nie mamy możliwości jakoś inaczej go przerobić, po prostu go pocieramy i się nacieramy, tak? Oczywiście, jeżeli ktoś ma alergiczną skórę, musimy troszkę uważać na to, może nas troszkę zalergizować, jeżeli jesteśmy troszkę odporniejsi, jasne, to, to, to nacieramy bezpośrednio skórę.
Mhm. Chcę spróbować?
Czuć, czuć.
Coś za coś.
<laughs> Dokładnie.
Komary nas nie gryzą, ale jak do domu wrócimy, to na pewno nikt nie będzie chciał się do nas chyba przytulić, nie?
Myślę, że tak.
Są jakieś rośliny, których na przykład nie zbieramy, nie jemy? Pokrzywa, tak? Bo nas pewnie poparzy, jest w ogóle nie do użycia, tak?
No nie, nie, zupełnie nie w tym kierunku. Ja właśnie bym powiedziała, że pokrzywę jemy, pokrzywę stosujemy kosmetycznie. Z pokrzywy można zrobić linę na przykład, ponieważ w tej łodydze jest mnóstwo łyka tak naprawdę.
Mhm.
Nasi słowiańscy przodkowie robili z tego koszule, robili z tego liny, nie tylko z łyka brzozowego tak naprawdę. O tej porze roku, jak widzicie, pokrzywa, pokrzywa nam tu kwitnie dosyć intensywnie. Na przykład tutaj widać te nasiona. Nasiona w tym momencie zbieramy. One są bogate w błonnik, są bogate w tłuszcze, dzięki temu są wybitnie odżywcze.
Czyli nie leczymy, ale jemy nawet, tak?
Jemy, jemy, dodajemy jako przyprawę do potraw i do, na surowo, do sałatek i do potraw na ciepło. Dzięki temu będziemy mieć taką kurację odtruwającą organizm z toksyn, taką odżywczą, dającą mnóstwo witamin, mikroelementów, potas, fosfor, żelazo, magnez, naprawdę tam jest w pokrzywie jest wszystko. O pokrzywie można pisać by książki.
Miała być wiedźma, a Karina o potasie, witaminach, minerałach i innych naukowych rzeczach. Dzisiaj każda roślina została już sprawdzona wzdłuż i wszerz. Nie ma żadnych domysłów, są za to konkretne wyniki badań. Czyli teza postawiona, że leczymy lasem, jest jak najbardziej yy, prawdziwa.
Tak, oczywiście, że tak. W każdym lesie, na każdej łące tak naprawdę jest tak szeroka paleta leczniczych roślin, że możemy znaleźć remedium na każde tak naprawdę choroby, na każde problemy natury kosmetycznej, natury dermatologicznej. Także wystarczy tylko znać te rośliny i umieć je właściwie zastosować.
Spragniony czegoś ludowego i mistycznego, udałem się spod Warszawy na Podlasie. Gdzie indziej szukać magicznego działania ziół, jak nie tu, w krainie szeptuch.
Jesteśmy na Podlasiu. Tutaj zbieraniem ziół zajmują się całe rodziny. My idziemy spotkać pana Aleksandra. Jest to jeden z najstarszych i najbardziej doświadczonych zbieraczy ziół na tym terenie. Czyste powietrze, życie w zgodzie z naturą i częste spożywanie ziół sprawia, że nawet najstarsi mieszkańcy tych rejonów mają wspaniały humor, wigor i wręcz niespożyte siły do pracy. O, dzień dobry, w końcu pana znalazłem, panie Aleksandrze.
Tak, witam serdecznie, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Co pan tutaj zbiera?
No zbieram nawłoć leczniczą.
Jak długo pan już zbiera już, już te zioła?
trzydzieści lat to.
trzydzieści lat, tak, yy, zawod, można powiedzieć zawodowo i zarobkowo. Zawsze rękami, czy są też jakieś narzędzia, czy każde zioło inaczej? Jak to wygląda?
Ja to wie pan, ja to zbieram każde zioło nożem. Najlepiej przy samej ziemi nie, bo to tam on nie ma listka, wie pan. No, musi być zioło z listkiem, nie sama łodyga.
Czyli z nożykiem pan zawsze chodzi, tak?
Nie nożykiem, tak, o.
A ma pan takie swoje miejsca jak grzybiarze, że wie pan, że pan pójdzie w to miejsce, to tam na pewno znajdzie pan jakieś konkretne zioło?
Ja mam miejsce tam takie, y, po prostu, każdy, jak to mówię, ma swoje miejsce, no. Zioło to trzeba szukać.
Żeby wypełnić taki worek y, tym, tym ziołem, to jak długo pan musi zbierać?
No to, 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 jak tego jest, panie się trafi, no to ja wiem, dwie godziny.
Dwie godziny.
Tak.
Mhm.
Ja w tej chwili mam siedemdziesiąt osiem, a no tak, niedługo luty będzie siedemdziesiąt dziewięć.
Mhm. Mhm.
Ale czuję się dobrze i zioło zbieram. No i jak trzeba, to się zatańczy, no jak ktoś dobrze zagra, jakaś orkiestra. <laughs>
A jak trzeba, to i orkiestrę zastąpi. Przede mną jeszcze spotkanie z Mirosławem Angielczykiem. To niekwestionowany autorytet wśród znawców ziół. Na ich temat napisał doktorat. Jest naukowcem, ale ma szacunek do ludowej wiedzy. Jego przygoda z ziołami zaczęła się od babci, która była szeptuchą. To właśnie ona przekazała mu tajemną zielarską wiedzę, dzięki której prowadzi duży biznes. Jak to jest w zasadzie z tymi ziołami? Czy to jest jakaś magia, zbiera się o jakiejś specjalnej kwarcie księżyca? O co, o co w tym wszystkim chodzi tak na dobrą sprawę?
To ma znaczenie. Wbrew pozorom, wbrew temu, co czasami e, niektórzy z tego drwili czy się śmieli, nie ma się z czego śmiać, tak.
Czyli nie ma się czego śmiać, tak?
Ponieważ w rolnictwie ekologicznym lub nawet w, w, bardziej w rolnictwie biodynamicznym fazy księżyca mają bardzo duże znaczenie. Jeśli się zioła uprawia, zbiera, sadzi, więc zauważono, że w zależności od fazy księżyca jest różne nagromadzenie substancji aktywnych. Może nie są to aż tak bardzo duże różnice, ale można je uchwycić doświadczalnie laboratoryjnie. Las to jest środowisko, gdzie zbieramy zioła dla przemysłu, dla przemysłu spożywczego, dla przemysłu farmaceutycznego, kosmetycznego, dla jeszcze niektórych innych gałęzi.
I tu już zamiast księżyca najważniejszy jest skład chemiczny.
I tutaj najczęściej nie mamy czasu, aż posługiwać się oczywiście fazami księżyca, ponieważ jeśli jest pogoda, to zbieracze najczęściej po prostu idą do lasu i, i, i te zioła zbierają. Coraz więcej tych gatunków, które rosną naturalnie w lesie, próbujemy nauczyć się uprawiać z wielu względów. Chociażby dlatego, że zapotrzebowanie na nie rośnie, natomiast jakby podaż maleje, ponieważ wsie się wyludniają, a razem z tym jest coraz mniej zbieraczy ziół. No i oczywiście ma znaczenie te względy ochrony przyrody, ponieważ są ustalone, my ustalamy jako firma limity, jakie limity zbioru ziół, jakie możemy zebrać na danym, danym terenie, więc to też ma jakby znaczenie.
Zbiorami na potrzeby firmy zajmuje się blisko trzysta osób. Tacy zbieracze muszą uważać, by nie niszczyć lasu. Trudniący się takim zajęciem muszą posiadać odpowiednią wiedzę i być systematycznie szkoleni. Zioła przecież mogą nam pomóc, ale także zaszkodzić. Mówimy o tych roślinach leczniczych, ale pewnie jest też dużo roślin, które mogą nam zrobić kuku, prawda?
Tak, takich roślin może nie aż tak bardzo dużo, natomiast kilka gatunków jest takich, które, które, my, które mogą być e, tak groźne jak na przykład trujące grzyby. E, I te rośliny dawniej były również bardzo potrzebne dla człowieka, e, dlatego że e, no, zagrożeniem dla mieszkańców wsi były często drapieżniki, wilki, które podchodziły często pod zagrody i posługiwano chociażby się chociażby takimi trującymi roślinami jak tojad, tojad mordownik albo tojad mocny.
Tojad mordownik ma dobrą nazwę.
Jest, tak, jest kilka gatunków tych tojadów w Polsce i one są bardzo silnie trujące. Zresztą y, y, wiele gatunków, to jest rodzina jaskrowate.
Możemy go w ogóle dotknąć, czy to już nam czymś grozi?
Tak, bez problemu. Najbardziej toksyczny jest korzeń, który jest po, po, pod ziemią.
Nie. Mhm.
Liście nie są tak groźne. Należy do rodziny jaskrowatych i w tej rodzinie jaskrowatej praktycznie wszyscy, wszystkie przedstawiciele, wszystkie gatunki są szkodliwe lub trujące.
Tojad mordownik od razu wiemy, że to jest niezłe ziółko.
Ten,
Czy możemy pokazać, jak wygląda korzeń tego, tego trującej, tej, tej trującej rośliny?
także tutaj E, <laughs> Moglibyśmy pokazać, ale e, to jest roślina pod ochroną i, i po prostu nie będziemy jej kopać.
<laughs> Zostawia, zostawiamy ją w spokoju.
Natomiast e, to jest normalny korzeń, zbliżony do wielu innych. Oczywiście są również krzewy niebezpieczne typu wawrzynek wilczełyko, gdzie e, no, zjedzenie ośmiu do dziesięciu jagód może spowodować również śmierć człowieka.
Czyli las nas darzy, ale musimy robić to z rozwagą i przede wszystkim z pewną wiedzą.
Wiedzą przede wszystkim. Z lasów nie możemy na przykład zbierać roślin chronionych prawnie. Już nie mówię o mordowaniu, ale chyba nikt z nas nie chciałby zjeść czegoś na zaparcia przy na przykład ostrym rozwolnieniu.
Gdy chodzimy po lesie, ja widzę piękny zielony las, a gdy wy, zbieracze, chodzicie po lesie, to od razu widzicie, tu jest taka nazwa, tam jest takie zioło, tu takie zioło, to bym, to bym zebrał, tego bym nie zebrał.
Ja na przykład patrzę na las jako na miejsce, gdzie w razie potrzeby mógłbym się uleczyć, mógłbym przyprawić jakiś posiłek, mógłbym wręcz ten posiłek sobie z tego lasu przygotować, mógłbym zrobić jakieś e, proste dania, e, mógłbym pewnie kogoś otruć. E, no, dla mnie jest to niezwykle e, ciekawe środowisko, nawet w tym ujęciu takim historycznym. Obecnie jak mamy wiele produktów, wszystkie produkty praktycznie pod, pod ręką, chociażby papier toaletowy. Niezwykle ważna rzecz w, w życiu codziennym.
Bardzo.
Da, dawniej ten papier toaletowy zastępował mech. Dzisiaj o tym nie pamiętamy, a przecież niezwykle, niezwykle ważny, ważny surowiec. Do dzisiaj jeszcze nie udało się wynaleźć tak chłonnej substancji, jak na przykład mech torfowiec, który potrafi wchłonąć dziewięć razy tyle wilgoci niż sam waży.
I do dzisiaj nie udało się wynaleźć tak miękkiego papieru toaletowego, podejrzewam, jak mech.
I tak zdrowego, podejrzewam.
A skoro o zdrowiu mowa, to gdzie indziej po nie jak nie do lasu? Pamiętajmy, lasy państwowe są otwarte dla wszystkich i każdy może z nich korzystać. Oczywiście rozsądnie, nie niszcząc otaczającej nas flory i fauny. I mądrze, nie zabierajmy roślin, co do których nie mamy pewności.
No ta roślina jest chyba każdemu znana, to seler.
Seler tak, jest znany na pewno każdemu, natomiast to jest roślina łudząco podobna do selera. Rośnie często w takim dzikim terenie, gdzieś na obrzeżach lasów, w takich miejscach żyznych i to nazywa się blekot.
To można spróbować?
Można, jeśli chce się odejść z tego świata, to proszę bardzo. <laughs> Roślina właśnie w dawnych czasach najwięcej przypadków śmiertelnych zatruć to było właśnie tą rośliną, ponieważ ona w zapachu i w wyglądzie jest łudząco podobna do, do selera. Jak jest młody, drobnolistki, to bardziej do pietruszki. E, więc dlatego jest nie, niebezpieczna.
W tym środowisku takim wilgotnym rośnie jeszcze jedna roślina, która należy do tej samej rodziny, selerowate, to jest szalej jadowity. Tymi roślinami dawniej wykonywano na przykład kary śmierci na, na więźniach. Tomek, pokażę Ci coś jeszcze. W zasadzie to chciałem się nawet pochwalić, ponieważ jest to jedna z najrzadszych roślin, które występuje w Polsce, ale również w całej Europie. Prawdopodobnie już około stu lat temu ta roślina została wyniszczona przez zbieraczy. Ta roślina nazywa się starodub łąkowy.
Starodub?
Starodub od dębu. Rośnie w takich, najczęściej w, gdzieś na takich leśnych polanach, gdzie jest dużo wilgoci. Uważano ją dawniej za panaceum praktycznie na wszystkie choroby, czyli służyła do picia, jedzenia, okadzana. Robiono z tego nawet talizmany, które miały chronić od wszelkiego zła. Był, dotychczas tej rośliny było zbyt mało, żeby zbadać i potwierdzić, czy te, czy te e, informacje były prawdziwe, czy to tylko legenda. W tej chwili, jak pozbieramy, mamy tych roślinek troszeczkę już, jak pozbieramy nasiona, założymy doświadczaną plantację i zobaczymy, czy jest to właśnie jedna z tych bardzo cennych e, dzikich e, ziół, dzikich roślin.
Tego jest niezwykle mało w lasach, jak pan mówił. Czego zbiera się najwięcej?
W największych ilościach, których, który, na które jest największe zapotrzebowanie zarówno w przemyśle farmaceutycznym, spożywczym, ale również chociażby dla żywienia zwierząt, to jest pokrzywa.
No dobra, gdy pokrzywa przyjedzie do skupu, to co w zasadzie z nią się tutaj dalej dzieje?
Przy tego typu działalności, jaką prowadzi Mirosław Angielczyk, pomiędzy firmą a nadleśnictwem musi zostać zawarta umowa. Las musi mieć gwarancję, że taka obecność nie będzie miała ujemnego wpływu na środowisko. O tym, jak to wygląda w nadleśnictwie Rudka, opowie nam Błażej Safaryn, specjalista służby leśnej do spraw edukacji i zagospodarowania turystycznego.
Błażej, na terenie waszego nadleśnictwa znajdują się firmy zajmujące się zbieraniem i przetwarzaniem e, runa leśnego. Czy one jakoś szczególnie szkodzą lasom, w których teraz jesteśmy?
Nie, wydaje mi się, że nie szkodzą. Możemy tutaj akurat w tym przypadku spać spokojnie, ponieważ firmy, które użytkowują tereny leśne, muszą zawrzeć z nadleśnictwem odpowiednią umowę. W umowie tej zawarte są warunki użytkowania i zbioru płodów runa leśnego. Wiadomo oczywiście, że w lesie też są stałe miejsca zakazu wstępu do lasu.
I to są na przykład uprawy do czterech metrów wysokości, czy te źródliska, ostoje zwierząt, gdzie tam po prostu do lasu nie, nie możemy ich wpuścić, żeby zbierali zioła.
Czyli konkretnie mówicie, tu możecie, tu możecie, ale tu już proszę nie wchodzić, tak?
Zgadza się. Oczywiście jeśli chodzi też o różnego rodzaju formy ochrony przyrody. W przypadku nadleśnictwa naszego mamy rezerwat przyrody, też w rezerwacie oczywiście tych yy, akurat zbieraczy wpuścić nie możemy.
A na przykład niektórzy robią jakieś herbaty z kory albo coś, przecież e, kaleczą drzewa, to gdzie mogą takie rzeczy robić?
No w przypadku na przykład pozyskiwania tych akurat płodów, yy, pożytków z lasu, z drzew akurat, no to tutaj nie możemy w żaden sposób dopuścić, żeby to się odbywało na drzewach stojących. Oczywiście można to zrobić, ale w przypadku zrębów, gdzie na przykład dane drewno jest po prostu ścięte i przygotowane do wywozu drewna, wtedy wówczas istnieje taka możliwość pozyskania na przykład kory brzozy.
Tak to się odbywa z wielkimi firmami, a ja albo jeśli znajomi, nasi widzowie chcieliby pójść do e, lasu, też muszą z wami jakąś umowę zawrzeć?
Jeśli ty, Tomek, czy nasi widzowie chcieliby po prostu korzystać z lasu, z różnego rodzaju użytków płodów runa leśnego, mogą to robić w sposób nieograniczony, bez żadnych zakazów. Oczywiście należy pamiętać o odpowiednim zachowaniu w lesie i o tych stałych miejscach zakazu wstępu do lasu, o których już wcześniej wspomniałem. Tutaj żadna umowa nie jest wymagana i każdy może po prostu cieszyć się i użytkować i korzystać z terenów leśnych.
Czyli zapraszamy.
Zapraszamy.
Po obejrzeniu dzisiejszego odcinka myślę, że wszyscy dobrze wiemy, że las jest pełen bogactwa. Co więcej, bogactwa dostępnego dla wszystkich. W postaci ziółek, kremów. Możemy je kupić albo w sklepach, albo w internecie jako gotowe produkty. Ale dobrze teraz wiemy, że możemy również wybrać się do lasu i nazbierać sobie tych ziół po prostu samodzielnie, do czego wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. A Państwo pamiętajcie, już za tydzień kolejny odcinek programu Las Bliżej Nas.